Szanowni Państwo, nie jestem historykiem. Nie będę przywoływał teraz jakichś ważnych wydarzeń z historii waszego miasta. Znacie tę historię lepiej niż ja. To, o czym mam ochotę powiedzieć, to o mojej radości. O mojej radości, kiedy zbliżam się do Wrocławia, kiedy dojeżdżam do centrum, kiedy mogę wejść na rynek, kiedy mogę zetknąć się z wami, z ludźmi, którzy są twórcami tego miasta, z ludźmi, którzy tworzą, z artystami tego miasta, z widzami, którym zdarza mi się prezentować moje spektakle lub filmy. Chciałbym życzyć wam po pierwsze dużo zdrowia, po drugie tego, abyście rozwijali wasze miasto tak, jak sobie tego życzycie, tak, jak wy to zaplanujecie. Znałem Wrocław przede wszystkim z wizyt związanych z moją pracą, ale ostatnio poznałem inną twarz Wrocławia. Architekturę, nowe dzielnice. Życzę wam wszystkiego dobrego. Andrzej Seweryn.